Witam serdecznie. <clears throat> Tu na zdjęciach akurat jest pokazane, jak zostałem potraktowany yy, przez tego konia, na którym jadę. To było drugie spotkanie z koniem.
Dzisiaj jest idealne słoneczko.
I tak właśnie to wygląda.
Idealne konie. Jeszcze nagrywa jeszcze.
No reasumując, to tam wiesz, koście połamane, yy, ręka na teblaku, szwy, yy, szycie tam nie wiem, czy siedem czy osiem szwów. No, ale chciałem tylko nadmienić, że yy, wszystkie, że większość blizn, które, które mam, to nie są od wrogów, tylko od sytuacji, dla których za szybko zaufałem. To jest takie najważniejsze moje motto. Ale jak widać tutaj e, konik, e, no i takie migawki po prostu pokażę, mimo tego spotkania takiego niezwykłego czy tragicznego, jak to tak zwał, tak zwał, e, do, z konikiem i tak doszliśmy do porozumienia, bo celem każdego treningu, każdego konia to jest, żeby koń był bezpieczny. Różne konie na różnym poziomie przyjeżdżają do mnie. Większość ludzi wie, że zajmuję się takimi extreme, extreme koń, horse, extreme horse, o może tak, <laughs> nowa nazwa. No i potrafię doprowadzić do takiej komunikacji bezpiecznego konia w zachowaniu dla siebie i dla otoczenia. No i tak jak tutaj widać, mamy takie miękkie, miękkie komunikacje, yy, ładne reakcja na gesty, zatrzymanie, obracanie, odsyłanie, zawracanie, skok. Nie ma tu jakichś tam niepotrzebnych yy, paniki, że musi przeskoczyć, rozpędzać i tak dalej. I tak jak yy, na moich filmach treningowych, gdzie pokazuję właśnie jak sobie układać i odczulać konie, tu macie efekt następnego konia. No tych koni jest dużo, ale ja wszystkich nie, nie nagrywam, bo po prostu to by było nudne, nie? Ale co jakiś czas nagrywam, żeby po prostu aktualizować i odpowiadać na pytania, co u mnie, jak tam treningi wychodzą, jakie konie i tak dalej. To między innymi pokazuję co, co jakiś czas. No ten koń akurat jest słynny, bo to jest trzyletni konik i na social mediach pokazywałem go właśnie jak w ciągu tam tego paru tygodni ułożony, jak, jak się zachowuje i tak dalej. No tutaj chody boczne ćwiczymy, odczulamy i tak dalej, to też jest taka jakby wstępna, ale to też tylko no, przypomnę, że między innymi używam chodów bocznych, żeby koń sobie ładnie podążał, bo tutaj też ustalamy hierarchię, tak jakby w stadzie, ale przede wszystkim też zmiękczamy konia, żeby on też potrafił chodzić sobie, bo wiadomo, prawa noga, lewa noga, przednia, tylnia musi zachodzić przed tą, którą yy, żeby sobie nie nastąpił, nie uderzał i tak dalej. Nie? I tutaj właśnie też takie migawki właśnie jak zachowuje się w terenie, na otwartej przestrzeni, tutaj w lesie, także tak jak widać, konik po prostu czuje się jak ryba w wodzie, wie jak się ma zachować, tam są na przykład korzenie, to się sam, sam sobie zwolnił, ostrożny jest, także jeżeli chodzi o sterowność, no to jak na świeżego konia to bardzo dobrze się zachowuje i zatrzymanie i tak dalej. Tu jest znowu otwarta przestrzeń, gdzie nie wiem czy widać, to chyba widać, że bardzo ładnie niesie w galopie, tu jedną ręką oczywiście trochę pokazuje, że koń jest, że trzymany biodrami i też można go sterować. No a tutaj w ogóle hit, nie? Zatrzymanki. No i tu znowu jesteśmy w lesie, <clears throat> w innym miejscu. No i też właśnie pokazuje, jak konik mimo tam czy dłuższych, krótszych przejażdżek nie spala się psychicznie, fizycznie, tylko po prostu cały czas w takim jednym stanie. On to taki ma galop, że w galopie odpoczywa. Także to zatrzymanie, cofanie, to wszystko jest po prostu igiełka. No i tutaj jest taki moment, że już stroje są inne, tak, bo właścicielka jeździ w stylu klasycznym, więc już widać, że siodełko jest też czaprak, też ten w klasyce już ubrany jest i będzie próbowała tutaj, przyjeżdżała na, na właśnie takie przejażdżki, próby, przekazywania informacji, komend, jak sterować tym koniem po tym treningu, tak żeby współpraca była też dla niej przyjemną jazdą. <clears throat> No i bezpieczną przede wszystkim, nie? No, no i tutaj sobie właśnie jeździ, próbuje, testuje, uczy się odczytywać konia, a koń uczy się odczytywać właścicielkę. No później pojechaliśmy na takie dziesięć kilometrów w teren, ale oczywiście takie wrażenia było, że nie nagraliśmy z terenu razem, jak jechaliśmy. Eee, no. No i to, to właśnie takie sytuacje są dziwne, że e, nawet niebezpieczne czy jakieś tragiczne rzeczy możemy to jakoś wyłagodzić i tak dalej, doprowadzić do bezpiecznego konia, do posklejenia kości, do ładnej buźki, <laughs> jak widać. No i to wszystko. Takie małe migaweczki. Do zobaczenia. Hej.